Codziennie przez najbliższe 10 lat będę biegał. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że się uda. Po prostu po tym wszystkim, co przeszedłem, chcę się zmienić, a żeby się zmienić, trzeba zmienić swoje nawyki. Czyli to, co do tej pory robiłem, czyli picie, palenie, złe odżywianie, po prostu muszę zmienić i może nie muszę zmienić, tylko już to zmieniłem i chcę po prostu siebie zmienić dzięki temu i stanąć na nogi. I to chcę udowodnić nie tylko sobie, ale być może dzięki temu, że pokazuję, jak jestem na dnie, że kiedyś mieszkałem w swoim mieszkaniu, które było warte prawie 3 miliony, a dzisiaj mieszkam w wynajmowanym mieszkaniu za 2200 zł. Może to kiedyś będzie dla kogoś inspiracją, że nie trzeba się poddawać, trzeba walczyć. Też już byłem na dnie, byłem zdruzgotany, ale myślę, że będąc cały czas pod wodą, wyrosły mi skrzela. Chcę być inspiracją dla innych. Pozdrawiam. Nie warto się poddawać, bo warto żyć. Jeszcze całe życie przed nami. Wstawajcie, róbcie coś ze sobą też, tak jak ja.